Niech będzie pochwalony Jezus. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was w kolejnym odcinku podcastu W poszukiwaniu oblicza Boga. Chciałbym, żeby ten czas Wielkiego Postu wyprowadził nas na pustynię. Przyglądając się wydarzeniom zbawczym, które dokonały się na pustyni, będziemy próbowali odnaleźć te wydarzenia w naszym życiu, żeby zobaczyć, czy Bóg przez przypadek właśnie w taki sam sposób dzisiaj w nas działa, żebyśmy mogli na to działanie odpowiadać, żebyśmy mogli wykorzystywać ten wielki potencjał Bożej łaski, który przychodzi w nasze życie. I dziś udajemy się na pustynię razem z prorokiem Ozeaszem i narodem izraelskim. W drugim rozdziale Księgi proroka Ozeasza padają słowa: dlatego zabiorę ją i wyprowadzę na pustynię i przemówię do jej serca. Prorok Ozeasz używa obrazu więzi małżeńskiej do opisania relacji łączącej Boga i Izrael. Izrael jest ukazany w tej księdze jako niewierna małżonka, która ciągle ogląda się za innymi, która wabiona różnymi klejnotami, obietnicami bogactwa, porzuca swojego męża i żyje ze swoimi kochankami. I za każdym razem prorok, jako ten znak działania Boga, swoją małżonkę znajduje w rynsztoku, znajduje ją pobitą, zakrwawioną i przyprowadza od nowa do swojego domu, żeby się nią opiekować, żeby dalej być dla niej mężem. W ten sposób jest pokazane działanie Boga względem Izraela. Ta księga też pokazuje działanie Boga względem nas. W doświadczeniu naszej niewierności Bóg nas nie odrzuca, tylko nas szuka. I ten obraz, gdzie Bóg, małżonek, wyprowadza swoją żonę, swoją oblubienicę na pustynię, żeby mówić do jej serca, to obraz wejścia w pewne doświadczenie ciszy, izolacji od różnych bodźców, które sprawiają, że nie jesteśmy w stanie zobaczyć, co tak naprawdę jest wartościowe w naszym życiu, co zaspokoi w prawdziwy sposób nasze potrzeby i pragnienia. Tylko właśnie miotani różnymi emocjami, różnymi żądzami, szukamy jak najszybszej drogi do ich realizacji, w ogóle nie myśląc o konsekwencjach swoich decyzji. I dlatego potrzebne nam jest doświadczenie pustyni, oderwania od tych wszystkich bodźców. Zobaczcie, że oblubienica wyprowadzona na pustynię nie będzie skupiona na tym, że ją ktoś mami bogactwem, że ktoś jej obiecuje jakieś dobra, komfortowe życie.
Tylko właśnie odarta z tego wszystkiego może się skupić na oblubieńcu, na swoim mężu i posłuchać o tym, co on chce powiedzieć do jej serca, czyli jak chce wyrazić swoją miłość, swoją troskę. Czy jesteś w stanie stworzyć Bogu przestrzeń w swoim życiu takiej pustyni, takiego odarcia z różnych bodźców, żeby On mógł przemówić do twojego serca? Myślę, że to doświadczenie pustyni możemy budować przez post, czyli przez odrzucanie wszystkiego, co odwraca naszą uwagę od Boga. Ale też idąc drogą postu możemy zaryzykować i rezygnować z tego, co ważne dla nas, co na ten moment uznajemy, że jest potrzebne, żeby zobaczyć, że bez tego nie zginiemy, że bez tego będziemy żyć nadal. Przychodzi mi taki obraz z pielgrzymki pieszej. Bardzo łatwo poznać, kto który raz idzie w pielgrzymce. Wiecie po czym? Po bagażu, jaki ze sobą zabiera. Jak ktoś idzie pierwszy raz na pieszą pielgrzymkę, to ciągnie za sobą kilka walizek. A ci pielgrzymi, którzy chodzą po 15, po 20 lat, najczęściej przychodzą z małym plecakiem i śpiworem pod pachą. I po tym poznać, że to są ludzie, którzy już doświadczyli, jak niewiele potrzeba, żeby przeżyć i jak bardzo Bóg troszczy się o nas, żebyśmy otrzymali wszystko, co nam potrzebne do życia. To doświadczenie troski Boga o nasze życie możemy zdobyć tylko przez wyjście na pustynię, oderwanie się od tych wszystkich bodźców, żeby poznać prawdziwą wartość tego, co znajduje się w naszym życiu, czym wypełniamy nasze życie. Bo bez odstawienia tego i zobaczenia, jakie to konsekwencje przyniesie w naszym życiu, nie będziemy w stanie rozpoznać, że coś na przykład jest bezwartościowe, że jest nam niepotrzebne, a temu poświęcamy może wiele uwagi i czasu, tracąc w ten sposób radość, pogłębiając doświadczenie pustki w sobie. I dzięki temu doświadczeniu pustyni, zwracając uwagę tylko na oblubieńca, na Boga, możemy odkrywać też wartość naszej relacji z Nim. Tam możemy poznać, jak życiodajne dla nas jest bycie przy Bogu, w oderwaniu od hałasu wszystkich innych potrzeb w tym momencie. Pomyśl o tym, od czego dziś warto pościć, jaką pustynię na drodze postu warto sobie zrobić, czyli od jakich bodźców potrzebujesz dziś się uwolnić, bo zasłaniają ci miłość Boga, bo nimi chcesz się nasycić i chcesz, żeby one ci opowiedziały o twojej wartości, o tym, że jesteś kochany, a rzeczy nie nasycą. Z czego dziś warto zrezygnować, żebyś to z ust Boga, z Jego obecności, z doświadczenia Jego obecności usłyszał: jesteś kochany, jesteś kochana, jesteś dla mnie ważny, zatroszczę się o Twoje życie. Zobacz, jak niewiele potrzeba Ci do przeżycia, ale bez miłości nie da się żyć. Dlatego zainwestuj w miłość. To pierwszy rodzaj pustyni. Pustynia, która jest uwolnieniem od bodźców, które nas rozpraszają, które sprawiają, że nie potrafimy skupić uwagi na Bogu i na Jego darach. Na Bogu, na Jego obecności, które sprawiają, że nie potrafimy skupić się na słuchaniu tego, co On ma nam do powiedzenia. Nie pozwalamy mówić do swojego serca, przemówić Bogu wprost do naszego serca. Szukamy gdzieś tylko jakichś mądrości życiowych, frazesów, które mają zaspokoić nasze chwilowe pragnienia. Wyjdź dziś na pustynię. Pozwól, żeby Bóg przemówił do twojego serca. Jak taką przestrzeń pustyni zbudować, o której mówi Księga proroka Ozeasza? Pustynia, gdzie Bóg może przemawiać do serca, to po pierwsze doświadczenie ciszy, czyli post od tego wszystkiego, co generuje jakiś niepotrzebny hałas w moim życiu. Najpierw można wejść radykalnie w to doświadczenie, czyli uwolnić się od wszelkich bodźców rodzących hałas. Ale później stopniowo można wybierać i wybierać ten rodzaj postu od tego, co rodzi jakiś hałas w naszym życiu, czyli na przykład od obmowy, od spotykania się z osobami, z którymi tylko rozmawiam na temat innych, nie dotykam ani swojego życia, ani życia tego człowieka, z którym się spotykam. To może być tego typu rodzaj postu. Post od bodźców, które mają stać się takimi wypełniaczami, zagłuszyć to, co trudne w naszym życiu, żeby się z tym nie spotkać. Czyli post od seriali, od wszystkiego, co sprawia, że nie myślimy, że uciekamy. I wtedy możemy się spotkać ze sobą, żeby wejść ze sobą, z prawdą o sobie, na spotkanie z Bogiem. To są podpowiedzi. Myślę, że te intuicje już Wam wystarczą do tego, żebyście odkryli w swoim życiu, od czego dziś potrzebujecie postu, żeby zbudować sobie pustynię, miejsce, gdzie Bóg będzie mógł mówić do waszego serca, gdzie nie będzie takich wypełniaczy, które zagłuszą ten głos, które będą ciągle odwracać waszą uwagę. Życzę wam dobrego dnia. Niech was prowadzi Duch Święty i daje odwagę do tego, żebyście wychodzili na pustynię, żeby Bóg mógł mówić tam do waszego serca. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.